Welcome.
Witam serdecznie.
My name is Wojciech Siryk and I'm joined by Jan Kubań.
Nazywam się Wojciech Siryk, a wraz ze mną wywiad poprowadzi Jan Kubań.
We are journalists from nam zależy kropka p l, a Polish T V channel focused on world economy and business.
Jesteśmy dziennikarzami z nam zależy kropka p l, polskiej inicjatywy skupionej na świecie, gospodarce i biznesie.
Today, we have a great honor of interviewing His Serene Highness, Hereditary Prince Alois of Liechtenstein.
Dziś mamy wielki zaszczyt przeprowadzić wywiad z jego najjaśniejszą wysokością księciem dziedzicznym Alojzym Liechtensteinem. Witam i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Welcome and thank you for being here with us.
Thank you for coming to Liechtenstein and your interest in Liechtenstein.
Dziękuję za przybycie do Liechtensteinu i zainteresowanie naszym krajem.
My name is Jan Kubań and I am the president of Polish American Foundation for Economical Research and Education.
Nazywam się Jan Kubań i jestem prezesem Fundacji Pafere oraz zdecydowanym orędownikiem demokracji bezpośredniej, którą uważam za najlepszy system polityczny, jaki ludzkość kiedykolwiek wymyśliła i którą od bardzo dawna propaguję w Polsce i na całym świecie.
And I am also a very strong advocate of direct democracy, which I promote in Poland and all over the world. And now I would like to address to you, our viewers, please like, write your comments and subscribe to our channel to have more information like this.
Prosimy też naszych widzów o polubienie i skomentowanie tego filmu oraz zasubskrybowanie naszego kanału, żeby móc oglądać więcej podobnych treści.
Your Serene Highness, I would like to offer you this small souvenir from Poland.
Wasza Wysokość, mam dla Was mały upominek z Polski.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo. To przywołuje miłe wspomnienia z moich wizyt w Polsce w przeszłości.
Nice memories to my visits to Poland in the past.
Okay, so and small
Thank you.
To trochę informacji o naszym kraju.
information about our country.
Thank you.
Dziękuję.
Your Serene Highness, how would you call the socio-political system of Liechtenstein?
Wasza Wysokość, jak nazwałby pan system społeczno-polityczny Liechtensteinu? Czy to monarchia?
Monarchy, direct democracy secured by the monarch?
Może raczej demokracja bezpośrednia zabezpieczona przez monarchę?
Article two of the Liechtenstein Constitution says that Liechtenstein is a constitutional hereditary monarchy on a democratic and parliamentarian basis, and that the power of the state is vested in the prince and the people, and both have to use this power in accordance uh, to the constitution.
Artykuł drugi Konstytucji Liechtensteinu stanowi, że kraj jest dziedziczną monarchią konstytucyjną na zasadach demokratycznych i parlamentarnych. Ten sam artykuł określa również, że władza państwowa należy zarówno do księcia, jak i ludu oraz musi być sprawowana zgodnie z konstytucją.
In practice, it means that we have a unique combination of a parliamentarian democracy with a strong monarchy and a strong uh, direct democracy element.
W praktyce oznacza to unikalne połączenie demokracji parlamentarnej z silnymi elementami monarchii i demokracji bezpośredniej.
How powerful is the Prince of Liechtenstein?
Jak potężny jest książę Liechtensteinu?
Of course, I mean the political authority uh, within the state.
Oczywiście mam na myśli władzę polityczną. Czy jest to najsilniejsza monarchia w Europie?
Is it the strongest monarchy in Europe?
No, it's not the strongest. If you um, look in Europe, you have the Prince of Monaco, who has a stronger role, particularly uh, with regard to um, the government that is much more, um, let's say, based on
Nie, nie jest najsilniejsza. Jeśli spojrzymy na inne państwa w Europie, książę Monako ma większą władzę, zwłaszcza przy tworzeniu rządu. W tym mikropaństwie położonym nad Morzem Śródziemnym rząd tworzony jest głównie przez panującego księcia, podczas gdy w naszym państwie, w Liechtensteinie, rząd musi mieć poparcie zarówno parlamentu, jak i monarchy.
the parliament here in Liechtenstein, the formation of the government, and also the government has both the um, confidence of the parliament and of the reigning prince.
To sprawia, że książę Monako ma większą władzę.
In Monaco, mainly every government is formed by the uh, reigning prince there.
Tym samym monarchia w Liechtensteinie nie jest najsilniejszą w Europie.
And uh, what specific power do you have as a monarch which distinguish you from other monarchs in the, in the world?
Jakie szczególne uprawnienia posiada pan jako władca, które wyróżniają pana spośród innych monarchów na całym świecie?
I would say They're not specific powers, um, also if you compare it to the European monarchies, where some of them have uh, formally, if you look at their constitutions,
Nie powiedziałbym, że istnieją jakieś szczególne uprawnienia. Ale jeśli uważnie porównamy się z innymi europejskimi monarchiami, to formalnie niektóre z nich mają podobne prawa w swoich konstytucjach.
some of them quite similar um, rights. The main difference, uh,
Główna różnica polega na wykorzystywaniu ich w praktyce.
again, if you, I would now mainly compare it to Europe, is the exception of uh, Monaco, that um, the monarch in Liechtenstein still uses those constitutional rights in practice, and, and it, uh, we kept this practice over
W Liechtensteinie, w przeciwieństwie do innych państw, oczywiście poza księstwem Monako, monarcha nadal aktywnie korzysta z tych praw. My po prostu utrzymujemy ten stan od wielu lat, podczas gdy inne monarchie najzwyczajniej przestały korzystać z tej władzy.
many years, and, and other monarchies uh, stopped using that.
Uh, what do you think about the role of democracy?
Jakie są Pana przemyślenia na temat roli demokracji?
Is it anyhow useful?
Czy jest ona jakkolwiek przydatna?
I think uh, democracy has certainly also its weaknesses.
Demokracja z pewnością ma swoje słabe strony, ale myślę, że to mimo wszystko najlepsza forma rządów.
However, I think it's the best form of government. Important is that it's also based on strong rule of law, good uh, other elements like uh, subsidiarity and, and, and um, the right setup in the constitution.
Ważne jest, aby konkretny system demokratyczny opierał się na silnych rządach prawa i elementach takich jak na przykład subsydiarność oraz żeby miał odpowiednią strukturę w konstytucji.
But um, definitely, ultimately, uh, democracy is the best combination to, uh, or the best way to combine the interest of the individual with the interest of the community.
W ostatecznym rozrachunku demokracja jest najlepszym sposobem na połączenie interesów jednostki z szeroko pojętym interesem społeczeństwa.
And uh, to, to be specific, you have such a tools as a referendum.
Mówiąc konkretnie, macie takie narzędzie jak referendum, a wasze gminy mają też możliwość secesji.
You have also ability to secede, community secede from, uh, uh, and it looks that these both factors are just factors to killing monarchy.
Wygląda na to, że te dwa czynniki mogą zabić monarchię.
And why it works like this?
Dlaczego to tak działa?
I think if you want to have an active monarch um, in current times, you need to make sure that he has a democratic legitimization.
Jeśli chcemy mieć aktywnego monarchę, to w obecnych czasach musimy się upewnić, że społeczeństwo daje mu demokratyczną legitymację. W ustroju takim jak w Liechtensteinie, czyli w monarchii dziedzicznej, jednym ze sposobów, żeby to zrobić, i robimy to w naszym kraju, jest opcja głosowania nad wotum nieufności wobec panującego księcia, to znaczy możliwość zniesienia monarchii.
And in a hereditary monarchy, one way to do it, and we do that in Liechtenstein, is to have the possibility of uh, vote of non-confidence against the reigning prince and the possibility of abolish monarchy. And yeah, even so, if people are, one part of the population is not happy, that they can secede.
Jeśli jakaś część populacji nie jest zadowolona, to może się po prostu odłączyć.
Um, so that, that was uh, the logic behind those uh, rights that uh, luckily so far had never been used.
Taka była logika stojąca za tymi prawami. Na szczęście do tej pory nigdy się to nie stało.
But it works till
Ale to działa.
It works, yeah, yeah.
now, yeah. And, um, you know, I'm, uh, I, I was educated as a physician, and I am looking for some kind of the best socio-political system in the World, and what prerogatives should monarch have in the system which is between monarchy and the democracy, and what prerogatives should have citizens
Z wykształcenia jestem fizykiem i szukam najlepszego systemu społeczno-politycznego na świecie. Jakie prerogatywy powinien mieć monarcha w ustroju, który znajduje się między monarchią a demokracją? Jakie prerogatywy powinni mieć obywatele?
In my opinion, there's no general rule for that.
Moim zdaniem nie ma na to jednej ogólnej reguły.
One has to look very much at specific form of monarchy
Trzeba bardzo dokładnie przyjrzeć się specyficznym formom monarchii w różnych państwach, a także kontekstom historycznym, politycznym i kulturowym i znaleźć odpowiednią kombinację.
in the various uh, states and to their uh, historic, political and cultural context, and find the right combination.
W różnych państwach może to różnie wyglądać.
Important is uh, that you have a strong separation of powers, uh, rule of law, uh, human rights, um, et cetera, that uh,
Na pewno ważne są przede wszystkim silny podział władzy, rządy prawa, prawa człowieka
and strong institutions?
i silne instytucje.
strong institutions.
And uh, as I already said, I am, I am investigating, I am looking for the best socio-political system.
Jak już wspomniałem, szukam najlepszego systemu społeczno-politycznego.
Do you think that this uh, symbiosis of direct democracy and monarchy you have here in Liechtenstein is the, the best political system, and uh, we should promote it, we should explain to the people?
Czy uważa pan, że symbioza demokracji bezpośredniej i monarchii, którą macie tutaj, w Liechtensteinie, jest najlepszym systemem i czy powinna być promowana, tłumaczona ludziom?
I think it's very difficult to transfer the political system from one country to another.
Myślę, że naprawdę bardzo trudno jest przenieść system polityczny z jednego kraju do drugiego.
It works very well for Liechtenstein,
Nasz działa dobrze w Liechtensteinie,
but uh, you know, each country has a different uh, historical, political, cultural uh, setup or background, and as a result, I think you need to adjust uh, political systems to that.
ale przecież każdy kraj ma swoje własne tło historyczne, polityczne i kulturowe. W związku z tym uważam, że trzeba odpowiednio dostosować do tego ustrój.
You can obviously look at them from other countries, study what works best, take some elements, but I think each country needs to find its own system.
Można sięgać tylko po pewne elementy z innych państw. Ostatecznie każdy kraj musi znaleźć swój własny system, taki, który będzie do niego najlepiej pasował.
But, uh, you know, when I read the book of uh, your uh, Serene Highness's uh, father, I, th I think he mentioned that the, um, that the monarch plays uh, some kind of regulator, because, uh, you know, the, all the politicians, even in direct democracy, they want to abuse.
Ojciec Waszej Wysokości wspomina w swojej książce, że monarcha pełni rolę swego rodzaju regulatora. Wszyscy politycy, nawet w demokracji bezpośredniej, chcą nadużywać władzy. Jeśli mają na to choć małą szansę, to nadużyją jej.
If they have a chance, they abuse the power.
Monarcha mówi: nie, nie wolno ci tego robić.
So the monarch is saying, no, you are not allowed to do this.
I think a, a monarchy or a strong monarchy element has uh, a lot of benefits.
Myślę, że silny element monarchii przynosi sporo korzyści,
Uh, like uh, explained before, democracy has a lot of benefits.
zwłaszcza jeśli chodzi o długoterminowe ukierunkowanie polityki państwa oraz jego ciągłość i stabilność.
Benefits of strong monarchy elements I see particularly in long-term focus of politics, continuity, bringing stability into politics.
Monarcha może służyć jako neutralna głowa państwa,
Then the monarchy can be
to znaczy być ponad bieżącymi sporami politycznymi i ponad typową polityką partyjną.
head of state above neutral uh, politicians, above party politics, um, ensure that minority interests are not pushed aside, um, also uh, try to bring together if parties uh, in strong disagreement, uh, bring them together again.
Może zapewniać, że interesy mniejszości nie zostaną zignorowane i zepchnięte na bok. Ponadto może również zbliżać do siebie frakcje, gdy mają zbyt silne różnice zdań.
And the monarchy can be also a strong element of identity for the people and, and for state.
Monarchia pełni też jeszcze jedną ważną rolę. Jest elementem tożsamości ludu i państwa.
And now uh, the question about secession, so the possibility to succeed.
A teraz pytanie o secesję, to znaczy o możliwość secesji.
Uh, you know, in Poland, every politician is, is completely afraid.
W Polsce byłoby to niemożliwe.
It's out of the question. They want to discuss.
Politycy się tego boją, więc nie podlega to nawet dyskusji.
Are you afraid that uh, this uh, possibility of the community, Liechtensteiner community to succeed, secede is, uh, it, it may destroy your, your system, your political system?
Czy nie boicie się, że możliwość secesji może zniszczyć wasz system polityczny?
No, as long as uh, politicians in Liechtenstein, including the monarch, but as you know, uh, in Liechtenstein, people can, with direct democracy, involve themselves very directly in politics, do a good job, um, and don't suppress a particular community, there's no danger.
Nie, nie martwię się o to. Dopóki politycy, w tym oczywiście monarcha, wykonują dobrą robotę dla państwa i nie tłumią konkretnych społeczności, nie ma żadnego niebezpieczeństwa. W Liechtensteinie wszystko funkcjonuje naprawdę bardzo dobrze, więc osobiście nie spodziewam się żadnych problemów związanych z secesją.
Um, things are working very well, so I, I don't see that.
Yeah, so yeah, very good example uh, that it works.
Liechtenstein jest bardzo dobrym przykładem, że to działa.
And uh, there are about two hundred countries in the world, and uh, the most healthy and wealthy are Switzerland and Liechtenstein.
Na świecie jest około dwustu krajów, a najzdrowsze i najbogatsze to Szwajcaria i właśnie Liechtenstein.
And in both these countries, the dominant, uh, the, the main system is direct democracy.
W obu tych krajach głównym systemem jest demokracja bezpośrednia.
Do you think that uh, it's related, that you, these countries are rich and citizens are prosperous and satisfied because of the system, because of direct democracy?
Czy uważa pan, że ma to związek z tym, że te państwa są bogate, a obywatele żyją dobrze i są zadowoleni?
I think democracy is an important element for the success of Switzerland and Liechtenstein, as it uh, ensures that uh, politics happens close to the people and is aligned with their long-term interests.
Widzę, że demokracja odgrywa ważną rolę w sukcesie zarówno Szwajcarii, jak i Liechtensteinu, ponieważ dzięki niej polityka jest blisko ludzi oraz jest ściśle powiązana z długoterminowymi interesami obywateli.
However, I believe there are also other elements, important elements that uh, make up the success of our two countries, like uh, um, separation of powers, um, also the sense of subsidiarity
Jednakże wierzę, że są również inne ważne elementy, które stoją za sukcesem obu krajów. Są to między innymi podział władzy, subsydiarność na różnych poziomach organizacji państwa,
in the various levels of organization in the state, um, that uh, we have a free market economy, and uh, yeah, other elements like this.
gospodarka wolnorynkowa i inne elementy tego typu.
So uh, uh, I would like to ask you one question to precise.
Chciałbym prosić o doprecyzowanie jednej kwestii.
What do you mean about subsidiarity?
Co rozumiemy przez subsydiarność?
Because it's um, uh, the people in Europe misunderstood this concept.
Ludzie w Europie źle rozumieją to pojęcie.
So in Switzerland, this concept means that you help, but as an ultimate, uh, in an ultimate condition.
W Szwajcarii ta koncepcja oznacza, że musisz pomagać, ale w ostateczności. Nie jesteście więc zobowiązani do pomagania, ale robicie to, gdy sytuacja jest naprawdę zła lub gdy wspólnoty nie mają możliwości rozwiązać swoich problemów samodzielnie.
So you are not obliged uh, to help, but you help when the situation is really wrong or when the community is not allowed to resolve this problem by, by itself, yes?
Mm-hmm. Well, I would define Uh, a good way of structuring or ensuring subsidiarity is that you regulate, ensure that the tasks, decisions, uh,
Ja zdefiniowałbym subsydiarność jako zasadę, zgodnie z którą zadania, decyzje, a nawet finansowanie funkcji państwowych powinny być realizowane na możliwie najniższym szczeblu zarządzania państwem.
financing of uh, tasks of the state are level, uh, regulated, uh, taken at the lowest level where they can be sensibly taken.
Tylko zadania, które najzwyczajniej nie mogą być sensownie wykonane na niskim poziomie władzy, powinny być przekazywane na wyższy.
And you only bring those tasks to the top level of the state that really uh, can only be taken there, where it only makes sense that they're taken there.
Struktura ta jest dobrze wdrożona zarówno w Szwajcarii, jak i w Liechtensteinie.
And um, that's something that is very well, I think, structured both in Switzerland and Liechtenstein.
Konfederacja Szwajcarska ma trzy poziomy: gminy, kantony i państwo, podczas gdy księstwo Liechtenstein ma tylko gminy i państwo.
In Switzerland, three levels, um, community level, cantons, and then the state. In Liechtenstein, we have just the communities and the state. And uh, then there's obviously also the element of what do you keep uh, for private uh, sector.
Pojawia się również inne ważne pytanie: z czym sektor prywatny może sobie poradzić lepiej niż państwo?
Um, and that again is also a question what is done by the state and what is organized and done by the private.
Bardzo ważne jest, żeby zachować ostrożność w kwestii tego, które obowiązki są delegowane na poziom państwowy.
And so there always be rather, you know, restrictive on what you bring to the state level and what level of the state.
Thank you very much. It's a very important explanation because, as I said, a lot of people, you know, the majority of Europeans will, will misunderstand this concept.
Dziękuję za wyjaśnienie. Wielu Europejczyków błędnie rozumie to pojęcie, dlatego warto o nim mówić.
Thank you.
Uh, in your predictions, what will be the future of monarchy as an institution?
Jaka będzie przyszłość monarchii jako instytucji?
Do you think one day democracy will triumph, or are we awaiting for uh, a great rebirth of monarchy?
Czy sądzi pan, że pewnego dnia demokracja zatriumfuje? Czy może czeka nas wielkie odrodzenie monarchii?
There's no uh, contradiction between monarchy and, and democracy.
Nie ma żadnej sprzeczności między tymi systemami.
If you look in practice, all state constitutions are a mix of monarchic elements, uh, aristocratic or oligarchic elements, and uh, elements of democracy.
Jeśli spojrzymy na praktykę, wszystkie konstytucje państwowe są mieszanką elementów monarchicznych, arystokratycznych lub oligarchicznych oraz elementów demokracji.
Important is that you find the right mix of those elements, um, and that they are based on what we said before, rule of law, human rights, uh, separation of power, uh, and, and so on.
Ważne jest, żeby znaleźć właściwą równowagę między nimi i żeby były one oparte na zasadach, które omówiliśmy wcześniej, takich jak praworządność, prawa człowieka, podział władzy i tak dalej.
And uh, you can also look at the example of Liechtenstein, where we have on one side a strong monarchic element, but we have a very strong element of direct democracy, and,
Można również spojrzeć na przykład Liechtensteinu, gdzie z jednej strony mamy silny element monarchiczny, ale także bardzo silne elementy demokracji bezpośredniej
and that is a successful combination.
i inne elementy demokratyczne.
Uh, I think it's more the question on how you combine those elements in the right way, and there are many ways how you can do that.
To bardzo udane połączenie. Myślę, że pytanie dotyczy bardziej tego, jak we właściwy sposób połączyć te liczne elementy.
Uh, not all the ways uh, have been proven successful in the past.
Jest wiele metod, żeby to zrobić. W przeszłości nie wszystkie okazały się skuteczne.
What trends do you observe that might influence the evolution of monarchies in coming uh, decades?
Jakie widzi pan trendy, które mogą wpłynąć na ewolucję monarchii w najbliższych dekadach?
Currently, you have uh, quite a strong discussion, or stronger than previous uh, years, uh, more recent past, uh, about uh, the difficulties facing parliamentarian democracies.
Mamy teraz silną dyskusję, a na pewno silniejszą niż jeszcze kilka lat temu, na temat wyzwań i trudności stojących przed demokracjami parlamentarnymi.
And what I observe is that one is more interested,
Zauważyłem, że w przeszłości świat naukowy w dużej mierze ignorował monarchię,
again, um, also a long time scientific world not interested at all in monarchy.
uważając je za twory przestarzałe i niewarte uwagi,
It was something considered old-fashioned and, and not worth to look at anymore. But one now sees the benefits of these monarchic elements that I explained before, this long-term orientation, the stability the monarch can bring, the source of identity of the country, um, this neutral position it, it can play.
lecz obecnie ludzie zaczynają dostrzegać korzyści, jakie mogą one przynieść. Mowa o długoterminowej stabilności, neutralności politycznej i tożsamości.
Um, so
Uważam, że te zalety mogą sprawić, że monarchie lub silne elementy monarchiczne staną się atrakcyjniejsze w przyszłości.
that, I think, could make monarchy or strong monarchic elements more interesting in the future.
What's the reason for the constant popularity of Liechtenstein family across Europe?
Skąd bierze się niesłabnąca popularność rodziny Liechtenstein w całym kraju?
That's a question you better ask the people of <laughs> Liechtenstein.
To pytanie, które lepiej zadać mieszkańcom Liechtensteinu.
I assume that, uh, however, that the family uh, was uh, successful
Zakładam, że rodzinie udało się zadbać o długoterminowe interesy mieszkańców kraju.
looking after the long-term interest of the people of uh, the country.
How does the princely family maintain uh, its connection with the people nowadays?
W jaki sposób rodzina książęca utrzymuje dziś więź z ludźmi?
The small size of the country with only forty thousand inhabitants um, allows a very direct contact, contact with people.
Niewielki rozmiar kraju, liczącego zaledwie czterdzieści tysięcy mieszkańców, pozwala na bardzo bezpośredni kontakt z ludźmi.
So on a regular basis, a large part of the population.
Dzięki temu można regularnie spotykać się z większą częścią populacji, co zdecydowanie pomaga.
That definitely helps. Um, but there are new ways of communication, social media.
Dodatkowo pojawiły się nowe sposoby, takie jak media społecznościowe.
So I think in future we will also have to consider more uh, to study the best way how to use that.
Myślę, że w przyszłości będziemy musieli zastanowić się nad najlepszymi sposobami ich wykorzystania.
And uh, now about, uh, uh, about the future.
A teraz o przyszłości.
Uh, what do you think the European Union or Euro European Council, Council of Europe will limit your political system, the political system of Liechtenstein?
Czy uważa pan, że Unia Europejska lub Rada Europy ograniczą system polityczny Liechtensteinu? Czy jest pan tym zaniepokojony?
Are you afraid of this or not?
No. Um, the political system of Liechtenstein was scrutinized in detail when we became member both of um,
Nie. System polityczny Liechtensteinu został szczegółowo przeanalizowany, gdy staliśmy się członkami Europejskiego Obszaru Gospodarczego
the uh, E U, uh, the E A, European Economic Area by the E U, and when we became member of the Council of Europe.
oraz kiedy przystąpiliśmy do Rady Europy.
Um, on top of it, uh, the Council of Europe uh, looked again at it when we had a larger change in two thousand three.
Ponadto Rada Europy ponownie przeanalizowała nasz system, gdy w dwa tysiące trzecim roku nastąpiła poważna zmiana konstytucji.
So I don't see there a danger.
Nie widzę więc zagrożenia dla naszego systemu.
Current uh, setup of the constitution, we have it more than a hundred years, people in Liechtenstein are very happy, it has been proven successful.
Nasza obecna konstytucja, z pewnymi zmianami, obowiązuje od ponad stu lat i okazała się sukcesem, a mieszkańcy Liechtensteinu są bardzo zadowoleni.
Uh, that.
Now I would like to ask you about the referendum as a tool, because I Think that referendum teaches as well awareness and responsibility of the people, because they, uh, you know, they take a decision uh, by, by in referendum and they see the results then.
Chciałbym zapytać o referendum jako narzędzie, Myślę, że referenda uczą ludzi świadomości i odpowiedzialności, bo to oni podejmują decyzje, a później widzą ich skutki.
Do you think that uh, it plays uh, such a role of teaching role, teaching tool?
Czy uważa pan, że taka jest ich rola?
I would think that uh, direct democracy and referendums of a certain frequency
Uważam, że demokracja bezpośrednia i referenda,
increase the understanding um, of people for the state and how the state functions.
jeśli odbywają się z pewną częstotliwością, zwiększają zrozumienie państwa i jego funkcjonowania.
And uh, probably it also ensures that people are more aware of their responsibilities um, for the state.
Prawdopodobnie sprawia to, że ludzie są bardziej świadomi swojej odpowiedzialności za państwo, ponieważ zdają sobie sprawę, że ich decyzje mają bezpośrednie konsekwencje.
Uh, stronger also awareness, whatever they decide on, it has a very direct effect.
What does the economic system of the Principality of Liechtenstein look like in practice?
Jak w praktyce wygląda system gospodarczy Księstwa Liechtenstein? Czy rzeczywiście jest on tak wolnorynkowy, jak poglądy Jana Adama drugiego?
Is it really as free market as were the views of Hans Adam the Second?
If you uh, compare it in an international context, uh, the economic system of Liechtenstein is a very free, liberal uh, market economy.
W kontekście międzynarodowym, to znaczy porównując nasze państwo z innymi, Księstwo Liechtenstein ma bardzo wolną, liberalną gospodarkę rynkową.
However, um, in the context or in the sense of the, the book of my father, uh, there are definitely areas where we can still further improve it.
Jednak w świetle książki mojego ojca zdecydowanie są obszary, w których moglibyśmy się jeszcze poprawić,
Um, we still give uh, considerable subsidies, for instance, for agriculture, and uh, also in a way that are probably not that sustainable, um, that don't ensure a very ecological sustainable uh, agriculture, we can make a difference.
czyli funkcjonować w bardziej rynkowym modelu. Na przykład cały czas udzielamy znacznych dotacji dla rolnictwa, które nie zawsze jest zrównoważone i ekologiczne. Więc tak, wciąż są obszary do poprawy.
So there, there are still areas obviously to improve.
Mm-hmm. Just to be certain, despite the sympathy and favor for the free market system, why Principality intervenes in areas that handle it naturally, for instance, sport or culture?
Dlaczego pomimo silnej sympatii i życzliwości dla systemu wolnorynkowego, księstwo interweniuje w obszarach takich jak sport czy kultura?
One certainly can have uh, you know, different views how much uh, the state should
Można mieć różne poglądy na temat tego, na ile państwo powinno wspierać lub subsydiować obszary takie jak kultura i sport.
support um, or subsidize uh, culture and sport. The reason why we do that uh, to some extent in Liechtenstein is we saw that it's a very good way to ensure uh, social cohesion and social integration.
W księstwie Liechtenstein uważamy, że obie te dziedziny są dobrymi sposobami na zapewnienie spójności i integracji społecznej. Poziom wsparcia jest prawdopodobnie wyższy, niż gdybyśmy pozostawili sport i kulturę na całkowicie wolnym rynku.
And uh, there is most probably not the same amount of support if we would just leave it uh, to the free market.
Ale uważamy, że dla dobra społeczności
Uh, uh, so that's why we uh, consider it's worthwhile to do a bit more.
warto inwestować w te obszary.
on that side.
And now, very long question, so let me ask it.
Teraz zadam długie pytanie.
Uh, in his book, very interesting book, The State in the Third Millennium, His Serene Highness's father stated that the state should play a role of a service enterprise to the citizens.
W swojej książce Państwo w trzecim tysiącleciu ojciec jego najjaśniejszej wysokości stwierdził, że państwo powinno odgrywać rolę przedsiębiorstwa usługowego dla swoich obywateli.
And so the, the, the question is, uh, here in Liechtenstein, you have a lot of entrepreneurs. You have probably more entrepreneurs than citizens, because there are a lot of people working as well here.
Biorąc pod uwagę, że w Liechtensteinie jest wielu przedsiębiorców, być może więcej niż obywateli,
Do you have in your parliament, do you, you personally as a prince, do you feel this uh, impact from the entrepreneurs and uh, maybe small entrepreneurs, maybe the, the big ones?
co sądzi pan o ich wpływie na politykę? Czy przedsiębiorcy mają na nią wpływ?
How do you think this? Do they influence your policy?
Liechtenstein, in the international context, I would assume, has a strong influence of uh, entrepreneurs.
W kontekście międzynarodowym Liechtenstein z pewnością ma silną kulturę przedsiębiorczości.
There's also the culture of becoming an entrepreneur. If you look uh, the, for every citizen, uh, there's one company for every nine citizens.
Na dziewięciu mieszkańców przypada tu jedna firma,
Um, if you compare, for instance, Germany, there's one for every twenty-four, twenty-five.
podczas gdy na przykład w Niemczech jedna firma przypada na dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu mieszkańców.
And some of it is, is due to uh, that we have a lot of people also commuting every day into Liechtenstein and work here, but, but nevertheless, um, as I said, there's this um, uh, aim to become once an entrepreneur.
Wynika to częściowo z tego, że wiele osób dojeżdża do pracy w Liechtensteinie, ale istnieje również silne nastawienie na przedsiębiorczość.
That's very much the mindset here. In addition, um, we have also a lot of uh, politicians that have an entrepreneurial background.
Mamy też system milicyjny. To praktyka sprawowania urzędów politycznych w niepełnym wymiarze godzinowym, co ułatwia przedsiębiorcom pełnienie takich funkcji.
They have uh, a militia in parliament, which makes it easier for entrepreneurs to become also parents. Um, if you look at the background of members of the government, um, they're not um, usually full-time politicians.
Wielu członków rządu ma doświadczenie w biznesie. Tylko burmistrzowie i pięciu członków rządu są pełnoetatowymi politykami.
Um, it's actually, we, we only have the mayors and, and five members of government that are full-time politicians. So uh, again and again, there are entrepreneurs that um, move into uh, government. And then finally, um, my family has also uh, a century-long tradition of uh, entrepreneurial activity.
Ponadto rodzina Liechtenstein ma długą tradycję przedsiębiorczości, co również kształtuje nasze podejście.
A lot of people think that microstates are so unique that they cannot be a good example uh, for larger countries to follow.
Niektórzy uważają, że mikropaństwa są na tyle wyjątkowe, że nie mogą być dobrym przykładem dla większych państw. Czy to prawda?
Is it true?
Microstates have certainly uh, a different framework that they operate, and uh, certain things that are possible for microstates, for instance, that they um, can, when they have good Uh, friendly but uh, developed neighbors like we have, we, we can share certain services of the state, uh, outsourcing them, we have to pay for that, but it's better use of um, infrastructure.
Mikropaństwa takie jak na przykład Liechtenstein bez wątpienia funkcjonują w wyjątkowych ramach. Dzielimy się niektórymi usługami państwowymi, z naszymi rozwiniętymi sąsiadami. Płacimy za te usługi, ale z drugiej strony pozwala nam to na lepsze wykorzystanie zasobów.
You can share infrastructure.
Większe państwa z pewnością nie mają tej samej dynamiki, ale z kolei mikropaństwa stoją przed wyzwaniami,
That's uh, something that in larger state uh, you don't have this effect, uh, you, uh, disadvantage. You have, on the other hand, disadvantages as a, a small state, um, or micro state.
których nie mają te większe.
Um, so certain things you can't compare, but there are other things that you can compare, um, you know, or learn from each other.
Choć niektórych rzeczy nie da się oczywiście bezpośrednio porównać, to można wyciągać wnioski zarówno z działania,
Um, as I proposed concept we discussed before, subsidiarity, probably even more important in a larger state.
jak i funkcjonowania większych i mniejszych krajów.
Yeah. Mm-hmm. Uh, what are your family ties with Poland?
Jakie są Pana związki rodzinne z Polską?
Do you have any? We are also, also interested in uh, your opinion about Poland.
Czy ma Pan jakieś oraz jakie ma Pan zdanie o Polsce?
My family ties go mainly over my grandmother, um, who is a born countess uh, um, and Wilczeks are an old aristocratic family from Poland, I think dating back to the twelfth century.
Moje rodzinne związki z Polską istnieją głównie za sprawą mojej babci, która urodziła się jako hrabina Wilczek. Rodzina Wilczków to stary arystokratyczny ród z Polski, którego początki sięgają aż dwunastego wieku.
However, um, her part of the family lived a long time in the, in the Austrian-Hungarian Empire and there in, in the area of Vienna and surrounding Vienna.
Część jej rodziny mieszkała przez długi czas w Cesarstwie Austro-Węgierskim, w okolicach Wiednia.
Um, so those links go <laughs> back quite far.
Powiązania te sięgają dość daleko.
Um, but I have been uh, in Poland uh, in the past years, and I had the opportunity to visit uh, a few times, and uh, was very impressed about uh, this development, um, uh, particularly also the, the strong economic development, uh, development of uh, you know, infrastructure of Poland, and um, uh, impressed by this success.
Miałem też okazję odwiedzić Polskę kilka razy. Jestem pod dużym wrażeniem jej rozwoju, silnego wzrostu gospodarczego i poprawy infrastruktury.
So, so
Był czas, kiedy wiele osób wyjeżdżało z Polski w poszukiwaniu pracy,
previously, people from Poland more leaving the country to find work abroad.
ale teraz często jest na odwrót.
Now it's more the other way around.
To wielkie osiągnięcie.
Uh, so one has to congratulate about this development.
So I remember when I was young, the first time came to Switzerland, I, I felt as a beggar, you know, a very, very poor guy.
Tak, pamiętam. Kiedy byłem młody i po raz pierwszy odwiedziłem Szwajcarię, to byłem tak biedny, że czułem się jak żebrak.
And now it's really, we are nothing to shame in Poland, because Poland was so, so developed.
Teraz, jeśli jest się z Polski, to nie ma się czego wstydzić, bo nasz kraj bardzo się rozwinął.
Uh, so we used this time after transformation of our political system to, to, to build our economy.
Czas po transformacji ustrojowej wykorzystaliśmy na budowę gospodarki.
So thank you. It's a very, very good um, observation from your behalf.
Dziękuję za zauważenie tego faktu.
And I also would like to thank you very much for this concept of subsidiarity, which is very important.
Pragnę też podziękować za zwrócenie uwagi na kwestię subsydiarności.
Thank you for this very interesting interview.
Dziękuję za ten bardzo ciekawy wywiad.